Jak to w zasadzie się stało?
Tak jest.
Bo to dla mnie, muszę powiedzieć, jest zagadka, że Chiny, no kraj, który cierpiał głód, wstrząsany rewolucjami, no jest dzisiaj symbolem sukcesu, tak, osiągnął sukces, no rywalizuje też ze Stanami Zjednoczonymi coraz bardziej, no podczas gdy wielu innym państwom się nie udało, no również inne imperium, tak, Związek Radziecki, jak się przekształcił w Rosję, no po pierwsze oczywiście poniósł straty geopolityczne, terytorialne, ale przecież wiemy wszyscy, że gospodarczo nie nadąża, prawda? Indie pewnie też były porównywalne, mówi się niektórym o sukcesie, ale jednak tylko Chiny dokonały, wydawałoby się, rzeczy niemożliwej.
Niemożliwej.
To więc jak to było możliwe, żeby dokonać rzeczy niemożliwej, panie profesorze?
Jak zwykle w przypadku tak potężnego procesu obejmującego ponad miliard ludzi i sukcesu, który spowodował, że Chiny, które ruszyły do reform w grudniu 1978 roku, po 4 dekadach stały się autentycznym, prawdziwym rywalem Stanów Zjednoczonych i drugą gospodarką świata, to nie może być na taki proces jednego wyjaśnienia. Wydaje się, że kluczowe było przywództwo, czyli kto miał władzę i z koncepcją reform wystąpił Deng Xiaoping, który był w samej wierchuszce chińskiej władzy. W latach 50. był sekretarzem generalnym KCKPH, czyli trzecią osobą w państwie i w partii. To on zresztą przeprowadzał w formie wykonawczej wolę Mao Tse-tunga i Wielki Skok. I ten Deng Xiaoping po Wielkim Skoku, który przyniósł największy głód w dziejach powszechnych, ponad 40 milionów ofiar z głodu w okresie 58-61, w 1962 roku zaczął regulować gospodarkę po raz pierwszy i wtedy ukuł hasło, którym przeszedł do historii powszechnej. Nieważne, czy kot jest biały, czy czarny, ważne, żeby łowił myszy, czyli czysty pragmatyzm. Niestety tylko 3 lata regulowali tę gospodarkę i Mao Tse-tung, który został po wielkim skoku odsunięty, wrócił do władzy niepodzielnej w rewolucji kulturalnej 1966 do jego śmierci w 1976 roku. I Deng Xiaoping został drugą osobą w państwie kroczącą kapitalistyczną drogą. Został zesłany na wieś.
I tam, co wiem, bo badałem źródła, Deng Xiaoping z najwyższych eszelonów władzy trafił do chłopów, których rodziny niedawno umierały z głodu. I zadał sobie pytanie, jak to jest, że Chińczycy tutaj, gdzie jestem, na głębokiej wsi chińskiej umierają z głodu, a Chińczycy w Singapurze, w Hongkongu czy w San Francisco są tacy bogaci. I poprzez to oczywiście stał się rewizjonistą. Kiedy Mao Tse-tung odchodził, Deng Xiaopinga raz jeszcze odsunięto i on przyszedł do niepodzielnej władzy w 1978 roku i wtedy znalazł się na rozdrożu. Wiedział, czego chce. Zresztą nie różnił się od innych chińskich przywódców, począwszy od Sun Yat-sena, przywódcy Chin republikańskich, pierwszego szefa Kuomintangu po rozpadzie cesarstwa, po upadku cesarstwa, że chcieli Chin silnych, mocarnych, bo Chiny kiedyś taką cywilizacją i siłą były. Natomiast Mao chciał to realizować metodami rewolucyjnymi. Wiemy, jak się to skończyło. Deng natomiast został ciężko doświadczony i zastosował w zasadzie trzy zasady. Pierwsza, nieważne czy kot biały, czy czarny, czyli czysty pragmatyzm. Drugi, niesamowita ostrożność. Ukuł zasadę mocze szytą kuocho. Po chińsku brzmi, to znaczy iść przez rzekę, czując kamienie pod stopami. A więc bardzo ostrożnie. Ja wiem, gdzie jest drugi brzeg, gdzie jest Hongkong, gdzie jest Tajwan, gdzie jest Singapur, gdzie są Chińczycy, ale przede mną nikt tej drogi nie przekraczał. Wobec tego ja wchodzę, badam grunt pod nogami, bo nurt jest bardzo niewyraźny. Jeżeli nie tracę gruntu, to idę dalej. Jeżeli tracę, idę kilometr dalej i próbuję. Czyli gradualizm i takie ostrożne formułowanie programów. I trzecia zasada, tylko praktyka się liczy. Tylko praktyka się liczy. I najważniejsza rzecz. Mao Tse-tung zdusił, skomunizował chińską wieś. A kiedy Deng Xiaoping dochodził do władzy, to Chiny były państwem jeszcze agrarnym. 84% społeczeństwa żyło na wsi. I on tę cywilizację, jeżeli nieważne, czy kot jest biały, czy czarny i praktyka się jedynie liczy, no to trzeba było zacząć od rolnictwa. I on w ciągu 3 lat oddał chłopom ziemię, najpierw dzierżawę na krótki czas i to zadziałało. Zaczął reformy tylko gospodarcze, natomiast natychmiast usunął wszelkie próby reform politycznych.
Bo panie profesorze, no dobrze, ale to wydaje mi się, że no, jak wiadomo, komunizm czy realny socjalizm był jakąś strategią modernizacyjną, jak wiadomo.
Ale się w Chinach nie sprawdził w tamtym wydaniu.
Ale w Chinach no chyba się w ogóle nie sprawdził, tak? I gdzieś już u końca tej epoki Wszędzie pojawiają chyba się te same idee, mianowicie, no, że jakieś uwłaszczenie znowu ludzi, prawda? Wolny rynek. No ja pamiętam w roku, raz tylko byłem w Rosji w roku 90 i wtedy Rosjanie też mieli takie poczucie, wtedy był Jegorew chyba jeszcze premierem, no ale takie poczucie, że wystarczy, prawda, uwolnić siły społeczne, przywrócić pewne instytucje.
Zaraz, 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 zaraz. Panie profesorze, Chiny rozpoczęły reformy w 1978 roku.
No właśnie.
Szczyt Breżniewszczyzny, jeżeli można tak nazwać. Jeszcze jest Związek Sowiecki przed inwazją Afganistanu. Czyli Chińczycy doszli do swoich prób reformatorskich sami.
Wcześniej, tak, wcześniej.
To, że Gorbaczow się pojawił w Związku Sowieckim 7 lat później, ja nie mam archiwów, ale ja jestem prawie pewien, że to był jeden z głównych czynników sprawczych, dlaczego Gorbaczow został gensekiem w Związku Sowieckim, bo Chiny już ruszyły i zaczęły mieć sukcesy.
A, rozumiem.
Natomiast Chiny w czasie tych reform miały etapy. I teraz początek to były te, nieważne czy kot biały, czy czarny, żeby tylko pragmatyka, żeby pozbyć się ideologii marksizmu, leninizmu. Odrzucić wszelki rewolucjonizm epoki Mao Tse-tunga. Natomiast potem jest drugi etap, znacznie głębszy i mądrzejszy. Mianowicie wszyscy w Polsce uważają, że cezurą był plac Tiananmen, 1989 rok. Ja byłem na placu Tiananmen, książkę na ten temat też napisałem. Otóż to dla Chin, dla władz chińskich był wstrząs, ale to nie była cezura. Cezurą był 25 grudnia 1991, czyli rozpad Związku Sowieckiego. A wie pan profesor dlaczego? Że tenże Deng Xiaoping jako sekretarz generalny KCKPH w latach 50. uczył wszystkich członków Komunistycznej Partii Chin jednego hasła. Związek Radziecki dziś to nasze jutro.
Mhm.
Czyli jak Związku Radzieckiego nie ma, to my jutro wisimy na gałęzi.
Aha, rozumiem.
I stanął 88-letni człowiek przed dylematem, jak zmienić wszystko, żeby wszystko zostało po staremu.
Ale z punktu widzenia takiej klasycznej, powiedzmy, narracji zachodniej, tak się wtedy...
Ale to zachodnia nie pasuje do chińskiej.
Niedobrze, <laughs> ale wtedy się dawało, ja pamiętam akurat, jak przyszła wiadomość, prawda, o tej masakrze studentów, no to wszyscy uważali, że to zahamuje proces reform, że to jest koniec liberalizmu i w zasadzie jedyna droga, no to jest właśnie w stronę takiego społeczeństwa liberalnego ze wszystkimi tego konsekwencjami.
No właśnie, takśmy uważali.
Więc nie tylko uwolnienie gospodarki, tak, i wprowadzenie, ale też liberalizacja polityczna, liberalizacja kulturowa, ale to nie jest droga chińska, prawda?
No tak byśmy chcieli. Ale to nie jest absolutnie droga chińska, dlatego mówię, że cezurą był styczeń i przełom stycznia i lutego 92, czyli w miesiąc po upadku, rozpadzie Związku Sowieckiego, Deng Xiaoping wsiada, 88-letni człowiek, wsiada w pociąg niczym dawni cesarze, to się Nanxun, taka pielgrzymka na południe to się nazywało, i pojechał do strefy specjalnej ekonomicznej Shenzhen się nazywa, dzisiaj to jest 16-milionowe miasto tuż przy Hongkongu przez płot, i tam ogłosił swoje podwójny testament polityczny. W jednym powiada, że Chiny stosują zasadę 28 chińskich znaków, czysta chińszczyzna, ale najważniejsza była starobuddyjska zasada Tao Kuang Yang Hui, low profile, że odbudowujemy potęgę państwa po cichu, nie zwracając niczyjej uwagi. I to poskutkowało i było objęte konsensusem władz przez ponad 2 dekady. Ale druga była ważniejsza. Związek Radziecki padł, już go nie ma. Komunizm w wersji klasycznej, jeśli gdzieś został, to w Korei Północnej, może na Kubie. I Chiny co robią? On tego nie mówi, bo źródło było w Japonii. Ale Chiny dostrzegają, że w regionie Azji Wschodniej i Południowo-Wschodniej, począwszy od Japonii w latach 50. przez 4 tak zwane dalekowschodnie tygrysy, czyli Hongkong, Korea Południowa, Tajwan i przede wszystkim Singapur, że stworzyły nowy model rozwojowy, który amerykański ekspert Chalmers Johnson z Uniwersytetu Kalifornijskiego nazwał Developmental State, państwo rozwojowe. I Deng Xiaoping nakazuje po pierwsze, że nie podporządkowujemy się aktualnej mantrze jedynego supermocarstwa, czyli nie ma dla nas Chińczyków końca historii Francisa Fukuyamy, czyli nie ma liberalnej demokracji i nie ma Washington Consensus, czyli niewidzialna ręka rynku rządzi. Tylko że jest niewidzialna ręka rynku, ale jest chwytana przez jak najbardziej widzialną rękę państwa, czyli mamy wymieszanie rynku z interwencjonizmem państwowym.
Czyli to jest taki kapitalizm państwowy, tak?
Kapitalizm państwowy, dokładnie tak, i równocześnie włączamy miliardowy, chłonny rynek w globalizację. I wtedy Amerykanie mówią, no tak, był Tiananmen, ale tu jest miliard, 1 billion customers. I Bill Clinton ogłasza, że poprzednio było zaangażowanie ze względu na to, że chcieliśmy rozbić Związek Sowiecki. Po to Kissinger i Nixon pojechali do Chin. A teraz, no, więcej w Chiny zainwestujemy, to się bardziej zliberalizują. Okazuje się, że to była też błędna strategia.
A panie profesorze, a jaki w tym systemie, no bo to właśnie powiedzmy, kapitalizmu państwowego. Skądinąd przypomniałem, że niektórzy historycy gospodarczy uważają, że Druga Rzeczpospolita była takim development state, prawda?
No, mogło być.
Że tutaj też, prawda? Że tak, no właśnie.
Kwiatkowski i to wszystko, mądre planowanie, tak, tak, tak.
Tak, że tutaj to
Dużo elementów byśmy znaleźli.
no, w każdym razie może się różni to od tego dzisiejszego modelu, ale były takie pewnie próby, tak.
Próby.
Na pewno rola państwa była inna
Dokładnie.
niż uważaliśmy, że powinna być po 1989 roku. Ale chciałem się spytać, to jaką rolę w tym systemie odgrywa Komunistyczna Partia Chin? Bo niektórzy mówią, no to nawet nie jest kapitalizm państwowy, to jest kapitalizm totalitarny, tak? Albo że ta partia, Komunistyczna Partia Chin jest tak naprawdę takim kolektywnym właścicielem całości państwa.
W tej książce jest precyzyjna analiza. Kiedy się pojedzie do Chin nawet dzisiaj, to człowiek jest zdumiony, szczególnie osoba w starszym wieku, która jeszcze pamięta PRL albo poprzedni system. Bo tak, jest zjazd partii, jest sierp i młot, są czerwone sztandary, nawet międzynarodówkę przecież poznajemy, śpiewają po chińsku.
A kult Mao nadal jest, czy tak?
Oczywiście, no przecież Mao Tse-tung portret wisi na wejściu do zimowego.
Mhm.
Dopóki jest ta dynastia, która nazywa się Komunistyczna Partia Chin, portret Mao będzie wisiał.
No właśnie, to jest taki kolektywny dynastia.
Dokładnie, to jest nowa dynastia. Natomiast Deng Xiaoping, ponieważ był ofiarą w latach rewolucji, od czego zacząłem, jedynowładztwa, zrobił wszystko w latach 80. i system się ukształtował w latach 90. poprzedniego stulecia, <laughs> żeby był kolektywny, zbiorowy cesarz. I ten zbiorowy cesarz nazywa się Stały Komitet Biura Politycznego KCKPH. To było najpierw 9, teraz jest 7 ludzi. I my wiemy, że to są decydenci. Tylko nie wiemy, jak oni decydują. Pomiędzy nimi jest checks and balances, ale to nie jest transparentne. I teraz w ten system wkomponowano zasady merytokracji, ale nie w zachodnim rozumieniu filozoficznym, tylko konfucjańskim. Merytokracja to rządy światłych, dobrze przygotowanych, dobrze wykształconych elit. I na tym zbudowano model, który funkcjonował i dopiero,
I one, te elity są rzeczywiście dobrze przygotowane i światłe, tak?
co więcej, panie profesorze, jeżeli Chiny w okresie 1978, 2012, bo do opisu aktualnej administracji Xi Jinpinga trzeba innych narzędzi, bo coś się już zmieniło i jest inny świat. W tym czasie przez ponad 30 lat ponadmiliardowe państwo ma 9,8 przeciętny roczny wzrost gospodarczy, to zatem musiała być jakaś myśl. To nie mógł być przypadek. Musiała być jakaś mądrość i co więcej, Chinami po Tiananmen, Po rozpadzie Związku Radzieckiego przez 20 lat rządzili inżynierowie. Dlatego ja uważam, że chcąc zbadać dobrze Chiny, trzeba mieć co najmniej cztery płaszczyzny badawcze. Jedna to Komunistyczna Partia Chin, czyli tak jak kiedyś bolszewików czy KPZR-śmy badali, bo to jest partia władzy i system realnego socjalizmu. Drugie to Chiny są przecież kolebką biurokracji w skali światowej. Jak pan weźmie no tak,
Mandarynie, tak. Mhm. I to taki właśnie też, tak, merytokrat.
inną słynną książkę Fukuyamy, to pierwszy tom do rewolucji francuskiej, to połowa tomu jest poświęcona biurokracji chińskiej. Trzecie, technokracja, bo inżynierowie. I czwarty, merytokracja, dobrze przygotowani. No i niestety obecnie Xi Jinping chce wracać, a nawet już jeśli o siebie chodzi, wrócił do rządów jednej ręki i to wzbudza kontrowersje nawet w ChRL.
A jak się zmienia społeczeństwo chińskie? Czy nie jest tak właśnie, no, znowu zgodnie z jakimiś takimi dosyć prostymi wyobrażeniami, no skoro przejęto kapitalizm, no to prowadzi to do nieuchronnych przemian obyczajów, liberalizacji społeczeństwa, no wchodzą, powiedzmy, wchodzi cała cywilizacja cyfrowa, więc w gruncie rzeczy należałoby oczekiwać, prawda, że ten system się zacznie chwiać. No, system jednak oparty na pewnej hierarchii władzy, nie wiem, dyscypliny, no, ograniczeniu chyba wolności, mimo wszystko na pewno wolności politycznej.
Po pierwsze, Chiny nie są już totalitaryzmem, chyba że ten totalitaryzm wprowadzą nowe technologie, szczególnie sztuczna inteligencja. Chiny były totalitarnym w pełni społeczeństwem za Mao Tse-tunga, natomiast w tej chwili są systemem bardzo autorytarnym. I Chiny to jest pułapka, bo one się nazywają Zhongguo, państwo środka, ale to nie jest państwo. To jest kontynent większy od Europy i trzykrotnie ludniejszy niż Unia Europejska przed Brexitem, bo 1 400 000 000 mieszkańców. I na dodatek starożytna cywilizacja, która przetrwała i myśli swoimi kategoriami. I w tej cywilizacji po Tiananmen, kiedy przestała istnieć wiara w komunistyczną partię Chin, to zagrano dwoma narzędziami. Jedno nacjonalizm, drugie powrót do źródeł, do konfucjanizmu. I teraz dopiero Xi Jinping chce wracać do żaru komunizmu, ale chyba mu się nie uda. I efekty są takie, że społeczeństwo w wymiarze gospodarczym jest wolne. Bo jeśli chodzi o definicję, jaki jest system w Chinach, to jest socjalizm o chińskiej specyfice. Ale najlepsza książka, oczywiście panie profesorze, oprócz tej mojej, <laughs> to chyba wiadome, Yashen Huang napisał, jak słyszymy Amerykanin, czyli Chińczyk, który wyjechał do Stanów i jest profesorem na Massachusetts Institute of Technology.
Tak, tak, naturalnie. <laughs> Tak.
Jaki jest tytuł tej książki? Kapitalizm o chińskiej specyfice. Czyli my musimy wybrać, czy tam jest więcej elementów socjalizmu czy kapitalizmu.
Niestety powoli zbliżamy się do końca, więc zadam...
A szkoda.
<laughs> Tak, rzeczywiście, bo to jest fascynujące, ale zadam ostatnie pytanie, no bo jednak narasta strach przed Chinami, tak? Amerykanie uważają, że to nie...
A raczej przed wirusem chyba.
Nie właśnie, wydaje się, przed wirusem to minie, ale gospodarka, nawet Unia Europejska, prawda, to pojawiają się te elementy, no jeżeli się mówi, że mówimy autonomię, autonomię technologiczną, to w stosunku do Chin.
No przed Chinami trochę też. Systemowy rywal. Komisja Europejska.
Czy powinniśmy się obawiać Chin? Czy to jest właśnie mocarstwo, które jest niebezpieczne dla cywilizacji zachodniej, oparte jednak na właśnie indywidualizmie, tych wszystkich innych rzeczach, tendencjach kulturowych, o których my mówimy i czasami się nawet w Polsce również nimi niepokoimy.
No, oczywiście. Ja uważam, że 40 lat temu można się było Chinami nie zajmować, bo to nie miało znaczenia. Dzisiaj kto się Chinami nie zajmuje, to on nie ma znaczenia, bo to jest czynnik, którego nie wyeliminujemy. Czyli to, co się w Chinach dzieje, ma znaczenie, bo to już jest druga gospodarka świata, która na dodatek planuje, że chce być wielkim ośrodkiem cywilizacyjnym. A więc już nie tylko silną gospodarką, którą są, nie tylko silną ośrodkiem handlowym, którym są, ale chcą być też supermocarstwem do 2035 roku.
I widać ekspansję globalną.
Technologiczną.
Tak.
I w tym sensie my w demokracji, a szczególnie liberalnej demokracji, jeden będzie widział Chiny jako zagrożenie, drugi jako szansę, trzeci jako konkurenta, czwarty jako rywala. Czyli będziemy podzieleni. Natomiast ja apeluję, to jest moje takie w tej audycji przynajmniej ostatnie słowo, że brać Chiny poważnie i to, co się w nich dzieje, bo to ma już dzisiaj globalny wymiar i znaczenie.
No, mam nadzieję, że nasi radiosłuchacze ten apel potraktują bardzo poważnie, bo rzeczywiście i nie będą myśleli tylko o koronawirusie, tylko rzeczywiście zaczną czytać między innymi tę książkę.
I zaczną czytać.
Moim gościem był profesor Bogdan Góralczyk, autor, sinolog, politolog, dyplomata, autor fascynującej książki Wielki Renesans, którą Państwu gorąco polecam. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.